A witamy, witamy w kolejnym odcinku waszej ulubionej serii, która od dziś będzie już pod nową nazwą. Stwierdziliśmy, wybierając spośród waszych propozycji, że najlepsza to Wiejskie lata, którą zaproponował widz Barcio. No nic, bierzemy się za siewy pszenicy ozimej, bo czas goni. Zboże już nasypane i zaprawione, tak więc palimy trzydziestkę i zaczynamy od nowego pola, które mamy dzięki dzierżawie.
Siemanko widzowie, tak jak słyszeliście na początku odcinka, mamy już nową nazwę dla serii. Dziękujemy za wasze wszystkie propozycje. Barcio dostał ode mnie obserwację w ramach podziękowania, także od teraz tak ta seria się będzie nazywać i cieszy mnie to bardzo, bo już w końcu mamy rozdzieloną tą serię od tej farmingowej, także nie będzie się mylić, że są dwie serie pod tą samą nazwą. No i co? Bierzemy się za siewy, ja odpalam czterdziestkę i jadę do taty ze zbożem. Niby jest blisko od pola do gospodarstwa, no ale tata tak stwierdził, że załadujemy sobie na dwukołówkę właśnie worki ze zbożem i nie będziemy co chwilę na gospodarstwo jeździć. No i też już pozostałe kawałki będą troszeczkę dalej, także myślę, że to jednak bardzo dobry pomysł. A za chwilę jak dołączę do taty, no to będziemy sobie jeździć na siewniku i patrzeć, czy nic tam się nie zapchało. No i cyk, już siejemy. Ja oczywiście tutaj jestem operatorem siewnika. Sprawdzam, czy właśnie nic się nie zapchało, czy dobrze zboże leci, jak się będzie kończyć, to tam będę przegarniał. No i tak powolutku robota będzie sobie szła. Oby tylko bezawaryjnie wszystko poszło, to myślę, że dosyć szybko nam to pójdzie, no ale jeszcze zostanie bronowanie, nie bronowanie, także tej roboty będzie jeszcze dosyć dużo. Przy okazji chciałem podziękować serdecznie za wszystkie donaty, które pojawiły się w ostatnim czasie, no i listę donatorów oraz dotacji mamy tutaj właśnie na ekranie. Jeszcze raz serdecznie dzięki. I przy okazji oczywiście pozdrawiam też wszystkich e, gifterów, którzy tutaj na live'ach uczestniczą i zawsze jakiś tam prezencik wyślą, także dla was też pozdrowionka i podziękowania. A jak jesteśmy już przy ogłoszeniach, no to od ostatniego odcinka zadziało się tyle, że została zapowiedziana premiera Farminga dwadzieścia pięć, no i jednocześnie ruszył pre-order do kupienia, więc można to zrobić oczywiście na stronie Farminga z moim kodem, można i wersję kupić cyfrową, jak i również standardowo pudełkową, także do wyboru, do koloru, także jest oczywiście kolekcjonerka. Jeśli właśnie taki zakup planujesz, to zachęcam Cię, abyś to zrobił z moim kodem partnerskim, który teraz tutaj widać na ekranie i nawet jest wyszczególnione, gdzie to wpisać. No i będzie mi bardzo miło, bo jednocześnie jest to dla mnie wsparcie, a także dodatkowo no też utrzymujemy tą serię, bo jednak może wiecie bądź nie wiecie, ale te wszystkie efekty do tej serii są niestety płatne. I już ostatnio mówiłem na innym filmie, że będzie konkursik w okolicach daty premiery Farminga dwadzieścia pięć, w którym na pewno przynajmniej jeden egzemplarz Farminga tego dwadzieścia pięć będzie do wygrania.
No i to jest też uzależnione od tego, ile tych farmingów będzie kupionych z moim kodem, bo im więcej, tym większy konkursik zrobimy, no ale przynajmniej jeden na pewno tutaj taki egzemplarz będzie do wygrania. Jeśli chodzi o szczegóły konkursu, to podam na pewno w październiku, no i rozwiążemy konkurs tak, by już tutaj te nagrody otrzymały osoby jeszcze przed premierą farminga i żeby z dniem premiery można było sobie zagrać. Także, tak jak wspominałem, podsumowując, im więcej kupionych farmingów, tym więcej nagród będzie do wygrania. Ponadto nic nie tracicie, kupując właśnie na stronie farming simulator kropka com, ponieważ e, cena jest porównywalna i jeśli wpiszecie mój kodzik, to nic na tym nie tracicie, a ja dzięki temu zyskuję i widownia cała jak najbardziej też.
Dobrze idzie, trzydziestka sobie też ładnie radzi, więc zakup uważam za udany. No ale jak będzie dobra okazja kupić coś większego, to nie będę się zastanawiał, bo trzeba iść z postępem. Ciekawe, czy dziadek już wyjechał uprawiać pola nam, bo miał z wczesnego ranka ruszyć, a i chyba potem u siebie agregatować, bo też siał będzie. Trochę my się opóźnili z tymi robotami, ale mam nadzieję, że się nadgoni. No nic, wskakuj na siewnik i jedziemy, bo szkoda dnia, jeszcze parę ładnych hektarów przed nami.
Mała aktualizacja, byłem na chwilkę w domu, tata już tutaj ładny kawałek obsiał. No i zaraz będziemy przejeżdżać na już kolejne pole. Byłem przynieść coś do picia, bo z tego wszystkiego tak się spieszyliśmy, że zapomnieliśmy. Tam czterdziestka, proszę bardzo, sobie stoi. No i bardzo mnie to cieszy, że robota sprawnie idzie, nic się nie zapycha, bo pole czyściutkie, także nawet fajnie ta dzierżawa tutaj wpadła. Nie wiem, jak tam te pozostałe kawałki, no ale tutaj naprawdę fajnie pole dopracowane. Co prawda tata mówił, że tam przydałoby się na jesieni następnego roku trochę obornikiem rzucić, żeby tą glebę trochę wzbogacić, ale tak to jest wszystko w porządku. Ja już zbliżam się tutaj do tych kawałków, na których widzieliście wcześniej kukurydzę, później rozwalanie obornika. Dziadek tam, o, widać, troszeczkę sobie już uprawia za torkiem. Troszkę podobno później wyjechał, bo coś tam jeszcze działał. No i co? Tata już zaraz pewnie będzie siał, bo tam też coś jeszcze patrzy przy ciapku. Nie wiem, gdzie tu kurczę stanąć, może tam z tamtej drugiej strony sobie zajadę, żeby tutaj jednocześnie trochę nie blokować, a nie ma jakiegoś takiego większego pobocza, żeby z tym towarem stanąć, że chyba tutaj będzie idealnie. No i w końcu moja taka trochę dłuższa jazda czterdziestką, bo tak to tata jakoś mnie ostatnio za bardzo nie wpuszczał i przy okazji skorzystałem. Ładnie to wygląda, normalnie jak w jakimś P G R-ze, tata trzydziestką popyla, dziadek tutaj uprawia, w sumie już kończy to pole. Ja tutaj jeszcze z czterdziestką, także naprawdę potężny kombinat się nam tutaj wytworzył.
Cholera jasna, te biegi zgrzytają i mnie to wkur, to znaczy denerwuje.
Dobrze jest, tata, dawaj, rura!
Gdy się człowiek spieszy, to się diabeł cieszy.
Nie ma co szaleć, bo siewnik dosyć leciwy, a remont jego teraz mi się nie widzi. Teraz to trzeba robić, a nie mechanikować. Trochę przestawiłem siewnik, bo coś przygęsto siał. Zawsze trochę więcej wysiewam niż się zaleca. No ale trochę przesadziłem, bo zboże, co mamy uszykowane, to musi starczyć na wszystko. Dobra, nie ma co debatować. Sypiemy ziarno i jedziemy.
No i my już na kolejnym polu. Naprawdę robota mega sprawnie idzie, mamy już popołudnie, takie dosyć późniejsze, ale jeszcze myślę, że sporo dzisiaj zasiejemy, także jest mega progres. Trochę był mały przestój, ponieważ lekka tam awaria przy siewniku nastąpiła, ale dosyć szybko udało się ją usunąć, także jedziemy dalej, więc naprawdę fajnie, fajnie. Trzydziecha też idzie jak szalona, parę tam jeszcze jakichś mankamentów drobnych przy niej wyszło, ale mimo wszystko całokształt jest bardzo dobry. Nawet dziadek jest zadowolony, że sobie tego ciapka kupiliśmy, a jak dziadek już gratulował tacie zakupu, no to już naprawdę jest coś na rzeczy. Na dzisiaj koniec siewów, tata teraz bronuje, sześćdziesiątka jak widzicie nawet wyjechała w pole, także dostąpiła szerokich łask. Być może, że to są jej ostatnie podrygi, bo jak już wcześniej mówiliśmy, prawdopodobnie będzie sprzedawana. No i zobaczymy, jak tam sytuacja się rozwiąże, co ją zastąpi ciekawego. I w dzisiejszym odcinku to będzie na tyle. Jeśli dotrwałeś, dotrwałaś do tego momentu, to napisz w komentarzu Poznaniak. Żegnam się cieplutko i postaram się kolejny odcinek już szybciej Wam wrzucić. Pozdrawiam i do następnego.